Cześć, dzisiaj pokażę wam, jak dodać potwora do Gothic jeden. Na razie bez zmiany tekstury. Otwieramy folder, gdzie mamy zainstalowanego Gothica jeden i wchodzimy do Work, Data, Scripts, Content, A I i Monsters. Dobrze, no już wejdziemy, weźmy sobie skrypt, no, ścierwojada. Tam M S T Scavenger. Jak widać, jest tam cały skrypt ścierwojada, jego gildia, poziom, siła i zręczność oraz punkty życia. Y, kopiujemy skrypt i wklejamy na sam dół. Zmieńmy mu tam, no, na przykład no, na mocny ścierwojad instance, o, Scavenger podkreślenie zero jeden. Dobrze, już mu zmienimy, zapisujemy zmiany. Jeżeli chcemy, aby tenże potwór był w grze, otwieramy startupa, wyszukajmy, naciśnijmy sobie Ctrl plus F, wyszukajmy pierwszego lepszego ścierwojada i tam, jak widzimy, V L D insert N P C zmieniamy mu na Scavenger podkreślenie zero jeden, czyli tak jak żeśmy go nazwali. I to, co zaznaczyłem, to jest waypoint i tam powinien pojawić się ten potwór. Dobrze, zapisujemy zmiany w startupie i otwieramy Gothica z opcją Repair Scripts. O, to wszystko. Cześć.